Wie pan, jak gdzieś pan udostępni nagranie to, to, ja- to pozwiemy pana, tak?
Dobra, dobra.
To proszę nie nagrywać nas.
Weź patrol na policję, utrudnianie pracy służby ochrony. I już. Słuchajcie, słuchajcie ten.
Wzywajcie. Wzywajcie.
No i siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Wczoraj, gdy zobaczyłem materiał na kanale Konfitura, na który serdecznie was zapraszam, niemalże nie spadłem z fotela ze śmiechu. To, co usłyszałem, to, co zaprezentowali sobą pracownicy firmy ochroniarskiej Solid Security, to... To woła po, po, o pomstę do nieba, moi drodzy. Materiał krótki, lecz treściwy, będzie dużo śmiechu. Następnie zabiorę was do również krótkiego materiału, który jeszcze nie jest do końca jasny, a który dotyczy prawdopodobnie trzeźwego mężczyzny, który no, przewiózł innego człowieka na swojej masce. Zapraszam was do oglądania. Ale jeszcze zanim zaprezentuję Państwu całość materiału, który ujrzał światło dzienne na kanale Konfitura, to kilka słów wstępu, o co tak naprawdę tam chodzi, bowiem na kanale czytamy, że panowie z Solid Security nielegalnie parkują, a pieszego, który się na to nie zgadza, po prostu przepychają samochodem. Ochroniarz zmyśla interwencję, do której jakoś nikomu się nie śpieszy. Ochroniarze biurowi nie mają zresztą żadnych specjalnych uprawnień, policja nie potrafi znaleźć silnego dowodu na przepychanie pieszego samochodem i kończy się na mandacie.
Wie pan, jak gdzieś pan udostępni nagranie to, to, ja- to pozwiemy pana, tak?
Dobra, dobra.
To proszę nie nagrywać nas.
Weź patrol na policję, utrudnianie pracy służby ochrony. I już. Słuchajcie, słuchajcie ten.
Wzywajcie. Wzywajcie.
Wzywajcie policję.
Wzywajcie, no.
Utrudnianie pracy służby ochrony.
Tak. Tak, tak jest. Nie można tutaj, nie można tutaj jeździć, to jest chodnik. Pan mnie potrącił. Nie można tutaj jeździć. Nie, nie można tutaj jeździć.
Odejdzie pan.
Proszę mnie nie dotykać, nie dotykaj mnie.
Odejdzie pan.
Proszę mnie nie dotykać.
Odejdzie.
Ten samochód mnie potrącił.
Odejdzie pan. Odejdzie pan.
Dlaczego?
No bo my to przeprowadzamy interwencję.
To nie ma znaczenia, nie można jeździć po chodniku.
Wyślijcie patrol. Utrudnianie pracy służby ochrony i koniec. To będzie mandacik.
Panowie sobie tutaj zasnęli. To jest ten pan, który mnie przejechał, a teraz sobie po prostu tutaj śpi. O, i ten drugi też sobie śpi spokojnie. Oba sobie śpią pany i nic. O, proszę. Pany sobie śpią. Tutaj sobie jakiś telewizorek odpalili. O, kompletnie śpiące pany.
Słuchaj, daj mi tu patrol sto czterdzieści jeden pod Warsaw Tower jako świadków zdarzenia z tym gościem, który, który, który tu nas nękał.
No i co, i pan sobie zadzwoni po swoich kolegów, którzy powiedzą, że, że mnie pan nie potrącił?
Stoję na M P, stoję na M P przy Warsaw Tower, twierdzi, że go potrąciłem.
Mimo filmu, który...
Pana, ja mam dość pana głupich, głupich jakichś oskarżeń.
Zamknąć.
Yy, Byliśmy, obejrzeliśmy nagrania.
No.
Są dwie kamery. Jednoznacznie nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy pana ten człowiek, czy był kontakt między z wami. No mówię jak jest, bo oglądałem te kamery. U pana też tych nóg nie widać. Ja tam, tam nogi widzimy, ale tam jest tak, że ten człowiek podjeżdża, a pan robi kroczki do tyłu. Jeżdża co chwilę.
No ja robię te kroczki do tyłu, dlatego że on na mnie najeżdża.
Pewnie, że tak, mogło tak być, tak? No ale właśnie nie mamy tego, stricte tego kontaktu, nie?
Mhm. Rozumiem. Dobra, okej.
Nagranego. Jeśli chodzi o, o jazdę po chodniku, ewidentnie człowiek dzisiaj zostanie ukarany.
Mhm.
Panu, jak jest taka potrzeba i pan tego żąda, skierujemy sprawę na drogę sądową, każemy zabezpieczyć monitoring.
Mhm. Mhm.
Pan będzie miał swoje nagranie, my zabezpieczymy monitoring i to sąd zobaczy.
Mhm. Mhm. Czy ja teraz mogę sobie już pojechać w takim razie?
Pan może sobie jechać do domu.
On dostanie półtora tysiąca.
Oczywiście, że tak.
Dobra, dzięki wielkie.
Grubo, co? Więc może zacznijmy od początku. Czy tylko ja odnoszę wrażenie, że osoby, które tam podejmują się tej dyskusji, no brzmią co najmniej tak, jakby mm, coś niedobrego się z nimi działo? To nie chcę sugerować, że brzmią, jakby byli pod wpływem alkoholu, bo być może to jakieś problemy zdrowotne są. No niemniej jednak forma wypowiedzi może narzucać na nas podejrzenia, że jednak coś z tymi ochroniarzami jest nie tak. No posłuchajcie państwi, państwo sami.
Wie pan, jak gdzieś pan udostępni nagranie to, to, ja- to pozwiemy pana, tak?
Dobra, dobra.
To proszę nie nagrywać nas.
Weź nazwę na policję, utrudnianie y, pracy patrol służby ochrony. I już. Słuchajcie, słuchajcie ten.
Słuchajcie.
No powiedzcie sami, można mieć podejrzenie ku temu, że coś jest z nimi nie tak? No kurczę, no ja rozumiem, że to nie jest kwestia rozmowy z profesorami, nie wiem, jakimiś polonistami czy coś w tym stylu, no ale moi drodzy, no tam naprawdę brzmi tak, jakby każde kolejne słowo było po prostu sukcesem. Dziwna sprawa, dziwna, dziwna. Kolejną rzeczą, która rzuciła mi się w oczy, moi drodzy, jest to, w jaki sposób firmy ochroniarskie często traktują swoje pojazdy. Pojazd firmy ochroniarskiej myślę, że każdy z Was przynajmniej raz w życiu na swoje oczy widział. On jest opisany, tam ochrona, jakieś znaczki agresywne, smoki, yy, kobry i inne takie dziwne zwierzęta. No i ma też tego takiego zwanego koguta, choć ja to bardziej nazywam jakąś tablicą informacyjną, bo kogut to mi się tak kojarzy raczej z policją, pogotowiem, strażą pożarną, a to to bardziej mi przypomina znak taksi albo jakiegoś Ubera, prawda? No i moi drodzy, taki pojazd służby ochrony, jak to nazwał jeden z tych e, bodyguardów, moi drodzy, pojazd, zwykły pojazd ochrony, e, nie jest to pojazd uprzywilejowany. Ustawodawca wskazał, jakie e, musi spełniać są cechy, no i kto tak naprawdę może być tym pojazdem uprzywilejowanym i w jakich sytuacjach. Natomiast firmy ochroniarskie, ja zauważyłem wielokrotnie, gdy przyjeżdżają na jakąś alarmówkę czy na cokolwiek, no mają to po prostu w dupie, tak? Też nie ukrywam, że są na pewno traktowani troszeczkę inaczej niż zwykły obywatel, no bo każdy z tej policji czy straży miejskiej zakładam, że bierze pod uwagę, że no po zakupy nie przyjechali, tylko ktoś tam wzywał pewnie pomocy. No ale to dalej jest zwykły, e, prywatny pojazd. Bez znaczenia, czy on jest na alarmówce, czy on przyjechał właśnie po bułki, czy on tylko przyjechał sprawdzić, czy drzwi są zamknięte.
To jest taki sam pojazd jak każdy inny i musi stosować się do tych samych przepisów, do jakich stosować muszą się na przykład państwo. Kolejną rzeczą, na którą zwróciłem uwagę, jest e, jawna próba zaniechania legalnych czynności. Ona jest karana e, jako przestępstwo w chwili, gdy następuje przy, wymus- zostaje wymuszona przy użyciu przemocy lub groźby karalnej. I teraz musimy sobie zadać pytanie, czy najeżdżanie na kogoś na chodniku, konkretnie na pieszego samochodem, jest użyciem przemocy w stosunku do niego i próbą wymuszenia zaniechania legalnych czynności, jakimi niebywale było stanie przez pieszego na chodniku, gdzie to też nieuprawniony pojazd próbował się dostać, a tym samym zepchnąć go z tego chodnika. Następnie dzielny nasz bodyguard, który ciężkie problemy ma z wysłowieniem się, postanawia grozić osobie, która nagrywa, rzekomymi mandatami za utrudnianie pracy służbie ochrony, moi drodzy.
Wezwijcie patrol. Utrudnianie pracy służby ochrony i koniec. To będzie mandacik.
No i to jest hit. To jest hit. I dlaczego ja o tym mówię? Bo gdyby to był jakiś steward stojący gdzieś w Biedronce na bramce, jego robota jest określona, czy określa się bardziej do tego, żeby po prostu stać na tej bramce i udawać, że coś robi, to ja bym tego nie widział. Ale tutaj są panowie, którzy są ogólnie pod bronią, są ze, z grupy interwencyjnej, mają kwalifikowanego pracownika ochrony fizycznej, czyli musieli wykazać się jakimiś tam ponadprzeciętnymi przynajmniej umiejętnościami, żeby zdobyć te swoje uprawnienia, no i zdobyć broń palną. I tutaj dochodzi do takiej kuriozalnej sytuacji. One się dzieją na co dzień. Ja mam tego oczywiście <laughs> pełną świadomość, że ci pracownicy ochrony wykorzystują to, że ta policja i ta straż miejska troszkę patrzy na to, wiecie, tak polubownie, żeby nie robić nikomu pod górkę, ale w praktyce, no, myślę, że nie ma takiego jednego chociaż policjanta, którego raz chociaż nie striggerowali ci pracownicy ochrony. W każdym razie tutaj następuje tworzenie nowych przepisów, co raczej też jest chyba niezgodne z prawem, prawda?
Pany sobie śpią. Tutaj sobie jakiś telewizorek odpalili. O, kompletnie śpiące pany.
I to jest kolejny hit, moi drodzy. Goście wjeżdżają na chodnik, z którego przepychają człowieka, na którego wzywają patrol policji, em, prowadząc rzekomą interwencję, wmawiając mu, że są ze służby ochrony, grożąc mu otrzymaniem mandatu. E, i gdy czekają na tą policję, to w tym momencie następuje sen. Zapadają w ciężki sen, być może już jesienno-zimowy. Kto wie, mamy już wrzesień, więc stare misie już lubią iść spać wcześniej. Przecież to jest jakaś kpina. Wyobrażacie sobie, dzwonicie na kogoś na policję, macie jakąś interwencję i zatrzymujecie się w ogóle na chodniku, rozstawiacie sobie wideo i idziecie spać. Nie wiem, nie wiem, co mam o tym myśleć, moi drodzy. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach. No a teraz przejdziemy sobie do pana z policji, który moim zdaniem koncertowo tą sprawę rozegrał. Nie był na miejscu, więc postanowił, że jak, jak coś, to możecie iść do sądu. Fajnie, że ukarał tego kierowcę z ochrony za popełnione wykroczenie, no bo samo to bezczelne podejście do niego tak naprawdę myślę, że jakaś kara była tu zasadna.
Yy, Byliśmy, obejrzeliśmy nagrania.
No.
Są dwie kamery. Jednoznacznie nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy pana ten człowiek, czy był kontakt między z wami. No mówię jak jest, bo oglądałem te kamery. U pana też tych nóg nie widać. Ja tam, tam nogi widzimy, ale tam jest tak, że ten człowiek podjeżdża, a pan robi kroczki do tyłu. Jeżdża co chwilę.
No ja robię te kroczki do tyłu, dlatego że on na mnie najeżdża.
I pewnie, że tak, mogło tak być, tak? No ale tu właśnie nie mamy tego, stricte tego kontaktu, nie?
Mhm. Rozumiem. Dobra, okej.
Nagranego. Jeśli chodzi o, o jazdę po chodniku, ewidentnie człowiek dzisiaj zostanie ukarany.
Mhm.
Panu, jak jest taka potrzeba i pan tego żąda, skierujemy sprawę na drogę sądową, każemy zabezpieczyć monitoring.
Mhm. Mhm.
Pan będzie miał swoje nagranie, my zabezpieczymy monitoring i to sąd zobaczy.
Mhm. Mhm. Czy ja teraz mogę sobie już pojechać w takim razie?
Pan może sobie jechać do domu.
On dostanie półtora tysiąca.
Oczywiście, że tak.
Dobra, dzięki wielkie.
No i co tu powiedzieć do tego policjanta? Mógł zapoznać się z nagraniem i z niego wyciągnąć konsekwencje? No w zasadzie mógł, chociaż nagranie nagraniem. Ale mógł też skierować wniosek do sądu, co zaproponował panom, jeśli się nie zgadzają z jego wersją, zaproponował wniosek do sądu i tam mogli dochodzić swoich praw, przedstawiając swoje nagrania, swoje racje i tak dalej. Dla mnie tutaj naprawdę nie mogę powiedzieć, ja do tego policjanta się nie przyczepię. Zrobił jak czuł, nie widział, nie był na miejscu, nie miał stuprocentowej pewności. Jeśli nie ma stuprocentowej pewności, to lepiej jest zaproponować możliwość przekazania sprawy do sądu, gdzie można powołać biegłych i różnych takich specjalistów od tego typu rzeczy i ustalać faktycznie przebieg wydarzeń oraz to, czy ktoś był winny, czy też winny nie był. Tutaj wykonał swoją robotę, nałożył mandat karny na kierującego za jazdę wzdłuż po chodniku i, i to jest eleganckie, bardzo mi się podoba. A teraz na koniec mam taką sprawę, która jest jeszcze na ten moment przynajmniej nie do końca jasna, bo pojawił się tylko jeden post na ten temat. Jak czytamy na facebookowym koncie Oczami Strażaka, niebezpieczne sceny jak z filmu akcji w Kluczborku. Według mojej wiedzy prowadzący auto prawdopodobnie pod wpływem wykonywał na podwórku, gdzie bawiły się dzieci, niebezpieczne manewry. Kiedy zwrócono mu uwagę, zaczął się rzucać, a nawet padły groźby karalne, w tym dotyczące pozbawienia życia. Wtedy wykonany został telefon na policję, a kierujący autem za wszelką cenę chciał się ulotnić z miejsca zdarzenia, zabierając na masce człowieka. To, co widać na filmie, to końcowe sceny, pisze jeden z mieszkańców Kluczborka. Zapraszam Was do materiału wideo.
Co wy robicie? Co za debil! Nagrywaj to! Nagrywam. Idioty! Ale czemu on w nią wie... Czemu
I na ten moment tak naprawdę posiadamy jedynie ten krótki post oraz to dramatyczne nagranie, na którym widać no bardzo straszną sytuację, gdzie faktycznie ktoś mógł stracić życie. Ja na ten moment nie posiadam więcej informacji takich sprawdzonych, gdy tylko je posiądę oczywiście w kolejnym materiale. Postaram się poinformować Was, kto, dlaczego i co tak naprawdę się tam stało. Na razie powstrzymam się od swoich jakichś opinii. Fakt faktem, myślę, że można śmiało stwierdzić, że z kierowcą było na pewno coś nie tak, gdyż nikt o zdrowych zmysłach nigdy w życiu nie podłożyłby się pod to, żeby wozić kogoś na masce.
Na ten moment z mojej strony to już wszystko. Zapraszam Was do kolejnych moich materiałów, a także na e, portal Kick, gdzie możecie się każdego dnia ze mną spotkać i porozmawiać na dowolne tematy. Linki oczywiście znajdują się w opisie. Pozdrawiam serdecznie oraz zapraszam do skrzyneczek. Dobrego dnia.